Jakub Pieszochowicz z tej strony. Na tym nagraniu pokażę Wam, jak z-, jeszcze zwiększyć zyski z futureadpro, reklamując inne biznesy na stronie, ponieważ futureadpro jest to platforma reklamowa i za to, że Wy wykupujecie te pakiety, adpaki, na których zarabiacie, dostajecie jeszcze wyświetlenia swojej reklamy. Od Was zależy, co będziecie reklamowali. Ja mam taką radę, że skoro te osoby, które oglądają te reklamy tutaj, mają już tutaj konto, to są zainteresowane zarabianiem przez internet, wstępnie już coś tam wiedzą, więc fajnie by było zaproponować im po prostu coś podobnego, coś mm, albo coś nowego, dzięki czemu mogliby jeszcze więcej zarabiać. Eee, no i tyle. Pokażę Wam, jak to zrobić. Jeżeli nie macie jeszcze pomysłu, możecie napisać do mnie, chętnie Wam podpowiem. I też taka rada, nie reklamujcie FutureNeta i futureadpro tutaj, bo to się mija z celem, tylko stracicie swoje wyświetlenia reklamy. Dobra, wchodzimy w reklamowanie. Stwórz nową reklamę. Tytuł reklamy. Ja tutaj będę za, będę promował sposób na kilka stówek bez inwestycji. Myślę, że trochę osób, jak się zapoznają z tym, to napiszą do mnie i pomogę im zarobić. Tytuł reklamy. Wejdę sobie tak, pięćset złotych dla każdego. Jeżeli nie macie właśnie też pieniędzy na inwestycje, a chcielibyście zacząć zarabiać przez internet, możecie zapoznać się z tą stroną, później napisać do mnie, ja Wam pomogę krok po kroku. Zresztą tu jest wszystko opisane, co trzeba robić i tym sposobem zarobicie sobie pierwsze pieniądze. Nawet możecie zarobić nic nie polecając, tak około tysiąca złotych, ale taki gwarantowany zarobek to jest około trzysta do pięciuset złotych. Więc na start myślę, że to już będzie fajna kwota. No i tyle. Yy, przechodzę sobie tutaj, wpisuję tytuł reklamy. Tutaj mamy podgląd, jak widać. Bez inwestycji. Zarób nawet pięćset złotych bez inwestycji. Albo tam, no niech będzie tak. Tekst reklamy. Ja nie wiem, czy muszę tu coś wpisywać. Czekaj.
Dobra, dodajemy sobie wtedy następnie tutaj link, macie adres U R L strony, dajemy tak, filtrowanie. Więc tutaj możemy sobie ustawić, jaki ma być wiek, płeć, mężczyzna, kobieta, to tutaj dla mnie jest to obojętne. Wiek damy dwadzieścia jeden, trzydzieści, trzydzieści, pięćdziesiąt. O, dobra. Kraj Polska, widzicie, fajnie można sobie tutaj stargetować tę reklamę. Dajemy tylko na Polskę, czyli tylko polscy użytkownicy, tylko Polakom będzie się wyświetlała ta reklama. Język tak samo. Polski. Dostępne wyświetlenia tysiąc sześćset, no i te tysiąc sześćset sobie tutaj przydzielę. Ok, gwarantowane trzysta pięćset złotych na start dla każdego. Nic nie inwestujesz, więc nic nie ryzykujesz. No i y, czekajcie, może coś jeszcze dopiszę. Y, nic nie inwestujesz, więc nic nie ryzykujesz. Sprawdź, a nie pożałujesz. Taka rymowanka wyjdzie. Czekajcie, mogę tak zrobić? Nie. O, za długa. Za długa. Tak? Za długa? Może być tylko sto dwadzieścia znaków. No i dobra, taką reklamkę daję. Zatwierdź. Yy, reklama teraz musi być zaakceptowana, nie jest ona jeszcze widoczna, czyli teraz yy, pracownicy FutureAdPro muszą ją sprawdzić, czy jest zgodna z regulaminem i wtedy zaczyna ona już być wyświetlana, użytkownicy wchodzą, przeglądają sobie, aha, aha, fajnie, dobra. I jak ktoś będzie zainteresowany, to po prostu do mnie wtedy pisze i ja mam też dodatkowe profity za to właśnie, że wykupiłem te adpaki i mogę reklamować swój inny biznes. I tyle. Yy, trzymajcie się. W razie pytań oczywiście piszcie do mnie na Facebooku Jakub Pieszczochowicz. Yy, no i życzę Wam miłego dnia i jak największych zarobków. Pozdrawiam, hej!